Cześć kochani, słuchajcie, nie zdążyłam się nawet obejrzeć, a tutaj już nowy rok za pasem. Witam Was po raz pierwszy, 2 stycznia i mam okazję zaprosić na kolejny odcinek Dziewczyn w bikini, w którym to jak zwykle czeka na Was mnóstwo nagród, mnóstwo pieniędzy do wygrania. A co trzeba zrobić? Trzeba odpowiedzieć na nasze proste pytania i zaraz pierwszy z nich się ukaże. Bogini Bikini za chwileczkę pokaże Tobie, jak wygląda pierwsza zagadka. Chyba to zrobi. <laughs> Chyba to zrobi. Bogini, czy mnie słyszysz? Pokaż nam, jaką zagadkę przygotowałaś na sam początek. Dała się udobruchać. Jakiego słowa szukamy? Pytanie standardowe, moi mili, i zagadka jak najbardziej też. 9 liter. Te 9 liter należy ułożyć w prawidłowej kolejności. To znaczy odczytać te wszystkie litery według jednego charakterystycznego dla właśnie tej zagadki kształtu. Co to będzie za kształt? Wiesz przecież sam, że ten kształt jest najczęściej zygzakiem. Ciągnie się jak taki wąż, pełza sobie. Zazwyczaj jest zakręcony i regularny. 500 zł to jest nagroda gwarantowana dla osoby, która poradzi sobie z tą zagadką. A w zasadzie to 600 zł, bo 500 troszeczkę wyglądałoby zbyt ubogo na tle tej naszej niebiańskiej plaży. Moi mili, 600 zł, właśnie tyle pieniędzy oddaję bogini bikini jednej osobie, jednemu graczowi. Mam nadzieję, że na przykład tobie, jeżeli się postarasz, to już za chwilę możesz być bogatszy właśnie o 600 zł. Taka gotóweczka, na pewno tobie się przyda. Nie wiem, może się spłukałeś, pewnie tak, po świętach i po Sylwestrze i teraz brakuje ci kasy. Musisz nadrobić troszeczkę straty. Więc nie ma sprawy, 600 zł wpadnie prosto do twojej kieszeni, jeżeli tylko odpowiesz na to pytanie, które, jak widać, jest bardzo proste. Jakiego słowa szukamy? O jakie słowo może tutaj chodzić? Zobacz, to jest tylko 9 liter, a jeżeli je ułożysz, to dostaniesz jeszcze więcej. 800 zł od tego momentu i czekam na tą pierwszą osobę, która zgłosi się do mnie i odpowie, o jakie słowo chodzi. Moi mili, to wcale nie jest trudne pytanie. Spójrzcie tego sami, przyjrzyjcie się tej zagadce, zauważ, jest 9 liter. Każda inna.
I z tych 9 liter oczywiście można ułożyć tylko i wyłącznie jeden wyraz. Nie ma takiej możliwości, żeby tutaj dało się ułożyć więcej słów. Nie. Jeżeli chodzi o dziewięcioliterowe słowa, to tylko i wyłącznie jedno rozwiązanie jest prawidłowe. Tyle, że oczywiście jeszcze nie wiadomo jakie. Ale ja myślę, że ty, patrząc się już od tych kilku minut na tą zagadkę, pewnie już jakiś pomysł masz. I właśnie o to mi chodzi, żebyś zgłosił się tutaj na rajską plażę i szybko przedstawił mi swój plan na rozwiązanie tej zagadki. Jaki masz pomysł? Co to może być za słowo? I zobaczymy, czy będzie się zgadzać, czy może będzie troszeczkę odbiegać od normy bogini bikini. 800 zł to jest naprawdę mnóstwo kasy, którą to można zdobyć od tak po prostu. Wystarczy tylko, że zadzwonisz do mnie z prawidłową odpowiedzią albo z telefonu stacjonarnego na numer 0400 304 300 lub też z telefonu komórkowego na numer gwiazdka 73 33. Słuchaj, szczęście może zapukać do twoich drzwi. Obyś tylko otworzył mu te drzwi w porę. Chodzi po prostu o to, żebyś jak najszybciej się ze mną skontaktował. Bo nie ukrywajmy, spójrz tylko sam. Ta zagadka jest naprawdę bardzo prosta. Pytanie jest przecież oczywiste. Chodzi o jedno słowo. Szukamy tylko i wyłącznie jednego wyrazu. I ten wyraz trzeba ułożyć właśnie z tych liter, które tutaj obok mnie możesz znaleźć. Tylko te litery masz do dyspozycji. Nie możesz dodać żadnej litery, nie możesz żadnej litery podwoić, ani też żadnej litery pominąć. To jest bardzo istotne. Ale żeby mieć pewność, że to rozwiązanie, które właśnie ty mi zaproponujesz, będzie prawidłowe, to musisz postępować według pewnego klucza. A klucz do tej zagadki polega właśnie na tym, że trzeba najpierw zauważyć pierwszą literę. Gdzieś w tym kwadracie znajduje się najważniejsza, kluczowa litera. Jak już ją odnajdziesz, to nie będziesz miał problemu z odgadnięciem, z odczytaniem dalszej części tej zagadki. Pierwsza litera to jest podstawa, a dalej słowo ułoży się po prostu samo. Naprawdę to żaden problem. Przyjrzyj się uważnie, zastanów się, która litera pasuje tutaj najbardziej na to miejsce lidera. Przewodnie miejsce, które to będzie miejsce? W którym momencie powinno się twoim zdaniem rozpocząć właśnie to słowo, którego szuka bogini bikini. Kto je odnajdzie, ten zapewne wzbogaci się aż o 800 zł. Jeżeli tylko tego będziesz chciał, bo to, że ja chcę tobie oddać te pieniądze, nie wystarczy. Jeszcze ty musisz się zaangażować, ty musisz wziąć czynny udział w naszej grze i musisz jak najszybciej się ze mną połączyć. Zagrać i wygrać. Wygrać i zagrać to troszeczkę nie w tą stronę. Najpierw zagrać, a później wygrać. Najpierw przypatrz się zagadce, I znajdź to słowo, to jest bardzo ważne. Jak już przeczytasz, jak już będziesz wiedział, że to słowo jest na pewno prawidłowe, to wiesz, że możesz wygrać 1000 złotych. A co tam, moi drugi dzień nowego roku, więc nie będziemy tutaj rozdawać jakichś niskich kwot. Nie od tego tutaj jesteśmy. Jesteśmy od tego, żeby uszczęśliwiać jak najwięcej osób i rozdawać im jak najwyższe nagrody. Dlatego myślę, że 1000 złotych spokojnie Ciebie usatysfakcjonuje.